Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik. Serdecznie zapraszam na program, który zaczynamy jak zawsze, jak co tydzień, od przejrzenia ogłoszeń w poszukiwaniu okazji. A na pierwszy ogień pójdą dwie propozycje od naszych widzów, podesłane na redakcyjnego maila. Najpierw Astra jeden sześć Turbo, czyli taka o mocy dwustu koni. Jak Państwo wiedzą, bardzo tę konkretną specyfikację w naszej redakcji poważamy. Jeździ się tym super, ale od ponad roku aut w dystrybucji nie ma. Silnik nie mieścił się w normach i został wycofany. Ale jeszcze od czasu do czasu mignie jakiś fabrycznie nowy egzemplarz w ogłoszeniach. Jak ten. Auto jest fabrycznie nowe, choć z dwa tysiące osiemnastego roku. Zarejestrowano je w marcu roku ubiegłego, pewnie by wykonać jakiś plan. Swoją drogą to zabawne, że spore firmy muszą się wykazywać przed importerami jak dzieciaki w szkole. Do tego to przedziwna konfiguracja, bo auto ma klimatyzację automatyczną dwustrefową, lakier metalik, ale też najzwyklejszą tapicerkę i stalowe szesnastki. Cena jest super, to niecałe siedemdziesiąt tysięcy złotych za fabrycznie nowe dwieście koni na gwarancji. Rewelacja, nieco droższe jest widoczne na zdjęciach Subaru Levorg. To oferta nie tyle podesłana, co nawet wystawiona przez naszego widza. Auto jest z polskiej dystrybucji, jest z dwa tysiące szesnastego roku i ma dziewięćdziesiąt osiem tysięcy przebiegu. Co ważne, olej był wymieniany nie co trzydzieści, a co piętnaście tysięcy kilometrów. Pod maską jeden sześć turbo o mocy stu siedemdziesięciu koni, oczywiście bokser. Cena to siedemdziesiąt osiem tysięcy brutto. Na auto jest pełna faktura, netto to sześćdziesiąt trzy i pół tysiąca złotych. Jeszcze dwa auta mamy dla Państwa, ale z zupełnie innej półki, jeśli chodzi o cenę. Najpierw Renault Twingo drugiej generacji, dwa tysiące ósmy rok, polska dystrybucja, pierwszy właściciel i zaledwie dwadzieścia osiem tysięcy przejechanych kilometrów. Są nawet dwa komplety opon. Cena to cztery tysiące dziewięćset złotych. Gdzie jest haczyk? To wersja tak prosta, że bardziej się nie da. pięćdziesiąt osiem koni, brak klimatyzacji, wspomagania Korbotronik. A na koniec tej części programu jeszcze takiego Saaba dziewięćset, trzydrzwiowe Kroko z końca produkcji chcielibyśmy Państwu pokazać. Auto przejechało od nowości trzysta trzydzieści siedem tysięcy kilometrów, ma poduszkę powietrzną w kierownicy i tak na pierwszy rzut oka wygląda na zewnątrz przynajmniej całkiem schludnie, bo zdjęć wnętrza w ogłoszeniu niestety nie zamieszczono, trzeba się o nie upomnieć. Cena, jeśli auto jest tak ładne jak się zapowiada, nie jest wysoka, to siedem tysięcy dziewięćset złotych. Kolejna porcja ogłoszeń już za tydzień, a teraz przechodzimy do działu nowości. Zaczniemy w Japonii. To w sumie całkiem niezła wiadomość, że w dzisiejszym nieco oszołomionym modą na auta typu S U V czy crossover świecie są jeszcze miejsca, w których docenia się mini czy mikrowany, bo właśnie takim autem jest Honda N-Box. Auto, które widzą Państwo na ekranie, to druga generacja, dostępna od dwa tysiące siedemnastego roku. Długość to zaledwie trzy metry i czterdzieści centymetrów, masa własna około tysiąca kilogramów. Do napędu służy trzycylindrowy motorek o pojemności sześćset sześćdziesiąt centymetrów sześciennych z turbo albo bez turbo, pięćdziesiąt osiem albo sześćdziesiąt trzy konie, czyli auto wypełniające definicję kei car, o którym wspominamy wyłącznie dlatego, że to właśnie Honda N-Box okazała się po podliczeniu statystyk sprzedaży najchętniej kupowanym w Japonii autem osobowym, a nie jakieś Corolle czy Civiki, o rav cztery czy C R V nie wspominając.
W zeszłym roku sprzedano ćwierć miliona N-Boxów, na drugim miejscu Daihatsu Tanto, też kei car, na trzecim też, tyle że Suzuki. Na piątym ogromna przy nich Toyota Prius. A skoro przy autach japońskich jesteśmy, wiemy już prawie wszystko o Toyocie Yaris z dopiskiem G R. Zgodnie z przypuszczeniami ważące prawie tysiąc trzysta kilogramów, napędzane trzycylindrowym, doładowanym silnikiem jeden sześć z turbo o mocy prawie dwieście sześćdziesiąt koni auto będzie się wgryzać w asfalt czterema napędzanymi kołami, dzięki czemu czas potrzebny na osiągnięcie setki to mniej niż pięć i pół sekundy. Ten samochód ma być dostępny, to znaczy jego produkcja nie będzie ograniczona do czterystu egzemplarzy, powstanie ich minimum osiem tysięcy, ale dla wszystkich zainteresowanych na pewno nie starczy. Na pewno pierwsza partia, nawet u nas, rozejdzie się, zanim zdążymy przeliterować słowo Toyota. Również ze względu na cenę. Będzie to sto czterdzieści tysięcy złotych, sto pięćdziesiąt jeśli poprosimy o dwa dodatkowe dyferencjały i kute felgi. Dużo pieniędzy, ale niewiele jak na auto niemal wyczynowe, które z Toyotą Yaris tak naprawdę nie ma zbyt wiele wspólnego. Jeszcze jedną, ostatnią już dziś nowością z Japonii będzie Honda Civic Type-R po pewnych modyfikacjach, niekoniecznie pod maską. Dwulitrowa turbobenzyna zostaje bez zmian, nadal ma nieco ponad trzysta koni, ale za to w kabinie. I to nie z powodu kierownicy obszytej alkantarą, ale dźwięku silnika wydobywającego się nie z układu wydechowego, ale z głośników. Oprócz tego skrócono skok dźwigni zmiany biegów, dodano precyzji zawieszeniu z przodu. W standardzie będzie też większa liczba układów wspomagających kierowcę niż do tej pory. Auto trafi do sprzedaży wczesną wiosną. Aktualna odmiana kosztuje sto czterdzieści trzy tysiące złotych w promocji, sto pięćdziesiąt trzy w cenniku, a ta po lifcie będzie zapewne nieco droższa. A skoro już o te mocne auta kompaktowe zahaczyliśmy, to trzysta koni z dwulitrowego turbo robi piorunujące wrażenie, jeśli jesteśmy w stanie cofnąć się w czasie o kilka lat, bo dziś z silnika o identycznej pojemności Mercedes wyciąga niewyobrażalne wręcz czterysta dwadzieścia koni w modelu A czterdzieści pięć S, co pozwala na osiągnięcie setki w trzy i dziewięć dziesiątych sekundy. Ale zawsze znajdą się tacy, co powiedzą: mało, sprawdźmy, kiedy wybuchnie. Niemiecko-amerykańska firma renntech zaraz rusza z dystrybucją mapy, dzięki której moc silnika wzrośnie do czterystu siedemdziesięciu pięciu koni, a za kilka miesięcy dostępny będzie zestaw już bardziej zaawansowany, obejmujący zakresem modyfikacji układ wydechowy i turbosprężarkę, co ma dać w efekcie trudne do uwierzenia pięćset pięćdziesiąt sześćset koni. Cena tego zestawu jest na razie nieznana, ale to dobra wróżba dla Mercedesa, bo jak często ostatnio słyszymy, silniki V dwanaście, V osiem i sześciocylindrowe odchodzą do lamusa ze względu na zużycie paliwa i fakt, że wystają poza normę emisji spalin. Dostępność aut z rodziny A M G, M czy R S będzie więc w najbliższych latach mocno przetrzebiona. Audi R S sześć z dwa i pół turbo o mocy sześciuset albo Mercedes klasy E A M G z dwulitrową benzyną o mocy sześciuset dwudziestu koni za kilka lat Być może nie będzie nikogo dziwić. Ciekawa jest za to kolejna informacja, tym razem z Wielkiej Brytanii. Otóż pan Simon Hope, swoją drogą prezes jednego z typowo motoryzacyjnych domów aukcyjnych, postanowił spieniężyć swoją kolekcję resoraków. Zbierał je od małego, były to wyłącznie matchboxy, a że nie wolno mu było nimi jeździć po stole, większość tylko wyjmował z pudełka, podziwiał, wkładał z powrotem i odkładał. Przez ponad sześćdziesiąt lat uzbierał trzy tysiące egzemplarzy, które łącznie dały mu ponad trzysta tysięcy funtów, czterysta tysięcy euro, milion sześćset tysięcy złotych zysku. Sprzedano wszystkie samochody na trzech aukcjach, oczywiście pojedynczo, co pomogło uzyskać wysoką cenę co rzadszych egzemplarzy. Jeśli mają Państwo taką zieloną ciężarówkę gdzieś obok siebie, to sprzedano ją za sześć tysięcy dwieście funtów. Ten Vauxhall Victor poszedł za trzy tysiące sześćset funtów. Z Wielkiej Brytanii przeskoczymy jeszcze do Francji. Ten rok zapowiada się tam dość ciekawie. Do sprzedaży ma trafić Citroen Ami One. Pokazano go na targach w Genewie rok temu, ale to dwuosobowe, dwuipółmetrowe pudełko nie sprawiało wrażenia samochodu, więc nie zatrzymywano się przy nim na targach zbyt często. Słusznie, to pojazd wolnobieżny, elektryczny. Można się tym będzie rozpędzić do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę, ale plusem jest to, że wystarczy ukończyć czternasty rok życia, by się nim poruszać. Ciekawe, czy będzie dostępny poza Francją. Peugeot kusić będzie modelem pięćset osiem w wersji mocnej, trzysta sześćdziesiąt koni pod maską, ma nieco zmienić postrzeganie marki i tego konkretnego, bardzo swoją drogą udanego modelu. Ale najwięcej nowości przygotowała firma Renault z Dacią. Rumuńska marka ma posłużyć do wprowadzenia na rynek znanego w Chinach i wspominanego już w programie modelu Renault K Z E, czyli bardzo taniego, w przeliczeniu są to okolice trzydziestu pięciu tysięcy złotych auta elektrycznego z całkiem rozsądnym zasięgiem w okolicach dwustu pięćdziesięciu do trzystu kilometrów. Elektryczna motoryzacja trafi też pod strzechy, bo dwa najpopularniejsze modele, czyli Clio i bazujący na nim Captur, będą dostępne w odmianach hybrydowych doładowywanych z gniazdka z silnikiem spalinowym i elektrycznym i możliwością przejechania czterdziestu pięciu, a nawet sześćdziesięciu pięciu kilometrów na samym prądzie. A na koniec tej części programu zahaczymy jeszcze o Stany Zjednoczone i Kanadę. Kariera Dodge'a Vipera zakończyła się oficjalnie w dwa tysiące siedemnastym roku z dwóch powodów. Pierwszym była słaba sprzedaż, drugim brak możliwości dopasowania auta do norm bezpieczeństwa wymagających kurtynowych poduszek powietrznych. W dwa tysiące siedemnastym roku sprzedano w Stanach prawie sześćset egzemplarzy, rok dwa lata wcześniej podobnie, ale nie były to wszystkie wyprodukowane, bo w roku dwa tysiące osiemnastym sprzedano jeszcze dziewiętnaście, a w roku ubiegłym pięć plus jeden w Kanadzie. Auto w dwa tysiące siedemnastym roku kosztowało dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów. W zamian nabywca otrzymywał Vipera wyposażonego w silnik V dziesięć o pojemności osiem i cztery dziesiąte litra o mocy sześciuset pięćdziesięciu koni. Ale te ceny prawdopodobnie znacznie wzrosły i zapewne każdy z tych pięciu sprzedanych w ubiegłym roku egzemplarzy był dużo droższy, bo nawet lekko używane Vipery są w tym momencie wyceniane na sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu tysięcy dolarów. W Polsce również można tanio kupić, drożej sprzedać. Aktualnie największe przebicie można uzyskać na fabrycznie nowym Suzuki Jimny. W salonie maksymalna wersja dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, ale trzeba czekać. Od ręki sto piętnaście tysięcy. Teraz sprawdzimy sobie przed zakupem samochód używany, również japoński.
Często pokazujemy Państwu oferty aut, które mają kilka albo kilkanaście lat i bardzo mały przebieg. I zastanawiają się Państwo, jak to możliwe. Czy to możliwe? I my razem z Państwem. Ale dziś będzie okazja, by jedną naprawdę ciekawą ofertę szczegółowo zweryfikować. Oto ona, Toyota rav cztery z końca dwa tysiące drugiego roku. A oto ogłoszenie. Wersalików sporo. Auto ma być kolekcjonerskie, jak z fabryki, jak fabrycznie nowe. Lakier oryginalny, tysiąc procent i tak dalej. Toyota, swoją drogą, to moja ulubiona generacja Rawki, choć do pełni szczęścia brakuje mi wersji trzydrzwiowej ze zchipowanym dieslem, ma sto sześćdziesiąt cztery tysiące przebiegu i jest raczej z tych droższych, choć też bez przesady, cena to okolice dwudziestu dwóch tysięcy złotych. No to mówimy sprawdzam i jedziemy ten wyjątkowy egzemplarz obejrzeć. Bardzo ważne jest pierwsze wrażenie, a w tym wypadku jest ono bardzo dobre. Auto jest równe, doskonale spasowane i nie ma śladów rozbierania, rozkręcania. Lakier jest bardzo ładny, równy jeśli chodzi o kolor i ziarno, ale są też ślady eksploatacji. Naiwnością byłoby oczekiwanie, że przez te sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów nikt nie dotknął zderzakiem bramy czy śmietnika. Tu widać, że dotknął, albo że na karoserii nie znajdziemy drobnych, ale jednak zadrapań czy dołków, choć jest ich faktycznie niewiele. Rdzy na zewnątrz zero. Pod maską również bez rdzy na kluczowych elementach, takich jak kielichy, miejsca łączenia. Wszystko super. Silnik suchy, bez oleju w wodzie, bez wody w oleju. Jest to wszystko wyczyszczone aż do przesady, ale dzięki temu widać, że jest w naprawdę rewelacyjnym stanie. Kolejny duży plus. Wnętrze bez śladów detalingu, a w naprawdę obłędnym stanie. Kierownica, fotele, tu porównanie do auta prawie nowego nie jest przesadą. Dodatkową zaletą jest fakt, że w aucie nie śmierdzą papierosy. Tak wygląda wykładzina podłogowa, tak boczki, rewelacja. Nawet bagażnik jest czysty i bardzo zadbany, bez większych śladów zużycia. Do pełni szczęścia potrzebujemy jeszcze jazdy testowej, która przebiega bez zakłóceń. Auto jedzie w sposób bardzo zbliżony do wzorca, czyli samochodu nowego. Napędy nie hałasują, silnik, skrzynia, sprzęgło bez najmniejszych zastrzeżeń. To Japończyk, stary. Zaraz się przekonamy, że nieocynkowany, więc wizyta na podnośniku albo kanale jest obowiązkowa. Szukamy rdzy i wycieków. Wycieków nie ma. Elementy gumowe są w porządku, a rdzy też nie ma. Auto było regularnie konserwowane. To nie jest świeża konserwacja, więc nie ma tu ukrytej pod nią rdzy. O ten samochód po prostu ktoś regularnie dbał, również o podłogę i efekt tego jest taki, jaki jest. Zero rdzy, a to pełnoletnia Toyota. W dodatku nie z Hiszpanii, a z Niemiec. Nawet poprawiać za bardzo nie ma co, jedynie przeglądać co roku i jeździć. Na koniec jeszcze się pomierzymy. Przypomnę, że partnerem tego działu jest firma ProdicTech, a miernik taki jak nasz z wykrywaniem ocynku znajdą Państwo w ich sklepie. Link w opisie. Auto jest oczywiście nieocynkowane. Wzorzec z dachu podpowiada, że możemy się spodziewać od siedemdziesięciu do stu mikronów, nawet do stu dziesięciu, bo nie wiemy, czy auto było polerowane oraz ile razy. I faktycznie maksymalna grubość to sto osiem, niektóre miejsca mają osiemdziesiąt, inne sześćdziesiąt mikronów. Tu już z ostrą polerką bym nie wchodził. A maska była poprawiana, ma drugą warstwę lakieru sto siedemdziesiąt sto trzydzieści mikronów, ale wynika to wyłącznie z estetyki, nie ma nic wspólnego z wypadkiem czy kolizją. Jest drobną nieścisłością z treścią ogłoszenia, bo miało być tysiąc procent, Ale prawda jest taka, że nie znajdziemy ładniejszego egzemplarza. Więc auto zmieniło właściciela od nowego, który jest przy okazji naszym widzem. Dostaliśmy nawet pamiątkowe zdjęcie.
To wszystko na dziś. Trochę krócej, ale za tydzień, dwa wrócimy do dawnej formy. Kłaniam się pięknie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Motodziennika już za tydzień.